Chciałbym wyrazić taki swój pogląd, jak Papiński Kazimierz.
Przepraszam, jak nazwisko, jeśli pan
Nie chciałbym wyrazić taki swój pogląd na temat powstania styczniowego, sylwetki Zygmunta Padlewskiego, który mnie nurtuje od wielu lat. Dobrze mówił były dyrektor szkoły numer 10, że piękna była uroczystość w 1963 roku, byłem na tej uroczystości z moim synkiem, takim małym jeszcze chłopcem. Ale od tej pory sprawy zaczęły ucichać. Rodacy, Polacy, różne takie były wersje w telewizji, w radiu, w przemówieniach i ta historia zaczęła się wycofywać. I teraz jest taka sprawa. Jest opracowywana książka Miejsca Pamięci Narodowej Województwa Płockiego. Proszę Państwa, najważniejszą rzeczą jest, jak pierwszy był referat, powstanie styczniowe na Mazowszu, żeby wszystkie miejsca pamięci narodowe związane z powstaniem styczniowym znalazły się w tej książce.